Witam Was, właśnie dotarła do mnie ładowarka. Czekałem troszeczkę na nią. Alex poinformował mnie tak z tydzień temu, że zdecydował się wysłać mi tą ładowarkę na testy, ponieważ spodobała mu się moja poprzednia recenzja. Yy, mam nadzieję też, że Wam się ta recenzja moja podobała i jej cały test. Yy, I tak, nowa ładowarka od Alexa jest troszeczkę zmodernizowana. Pierwsze rozpakuję i pokażę Wam tą ładowarkę, a potem pokrótce powiem, o co chodzi. A więc tak, to dotarła do mnie, jak widzicie, w takim oto stanie. Są jakieś ulotki, zabezpieczenia jakieś, o, etykietki. Dzięki, Alex. O, to może na razie na bok. I mamy tutaj naszą ładowarkę. Yy, to jest ta ładowarka, która do mnie dotarła. Już Wam mówię, o co chodzi. To jest ta sama ładowarka, yy, którą Wam już pokazywałem yy, we wcześniejszych filmach. Yy, Z jedną zajebistą różnicą. Chodzi o te wyjścia. I to jest naprawdę bardzo fajny feature, yy, ponieważ oprócz ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt na tej ładowarce będzie można już testować yy, za pomocą tych zewnętrznych wyjść yy, inne rodzaje ogniw, tak? Tutaj mamy ten zestaw. Z ładowarką Alex wysłał mi, widzę, dwie sztuki takich uchwytów na różne formaty ogniw, czyli coś takiego. Aha. Mamy taki ciekawy uchwyt. Odginamy u dołu i można przesuwać, tak? Wydaje mi się, że jeszcze można delikatnie tutaj złapać. O, bardzo fajny uchwyt, dobrze trzyma. Także dzięki temu uchwytowi będę mógł testować różne formaty ogniw. Ten uchwyt będzie podłączany tutaj na taką szybko złączkę. O. I wiadomo, szesnaście takich wyjść, możemy podpiąć szesnaście takich złączy. Z tego co widzę, to w tej chwili nie ma jeszcze możliwości sprawdzania temperatury. I z tą ładowareczką dostałem od Alexa dwa takie uchwyty.
Ten już spakuję. Z tego co zrozumiałem z filmu promocyjnego, Alex wypuścił pięćdziesiąt sztuk takich ładowarek. Jedną z tych pięćdziesięciu sztuk do, dotarła do mnie, jak widzicie. Jeżeli temat spodoba się ludziom, czyli zejdzie pięćdziesiąt sztuk tych ładowarek, to projekt będzie dalej rozwijany przez Alexa i na pewno dostaniemy też możliwość testowania czy pomiaru temperatury na tych zewnętrznych wyjściach na te koszyki. Na tą chwilę sytuacja wygląda tak, że jeżeli nie sprzeda się pięćdziesiąt sztuk, temat będzie całkowicie zarzucony, nie będzie już nad tym pracował, ale ludziom, którzy zamówią te pięćdziesiąt sztuk, te ładowarki zrobi i te, te ładowarki pójdą do ludzi w świat, tak? Ogólnie bardzo podoba mi się, jak ta ładowarka pracuje, naprawdę uprzyjemniła mi pracę. Chciałem z Wami się podzielić tą informacją związaną z tym, że dostałem tą ładowarkę do testów. W najbliższym tygodniu, może dwóch, postaram się wrzucić obszerniejszą recenzję tej ładowarki. Na tą chwilę widzicie, jak to wygląda. Jest to tak naprawdę ta sama ładowarka poszerzona o możliwości związane z gniazdami i z wyjściami na zewnątrz, do których można podłączać o takie gniazda. Do pięciu amper wytrzymuje. Powiem Wam jeszcze jedną ciekawą rzecz, to już yy, nie jest w temacie ładowarki. Szykuję się powoli do modernizacji fotowoltaiki. Tutaj mam już części zamówione od Łukasza. Dzięki, Łukasz. Łukasz dał mi naprawdę zajebistą cenę za te części. Na pewno to pomoże mi w projekcie. Bardzo fajnie też spakował to wszystko. Dotarło do mnie w całości, zarówno listwy, jak i elementy montażowe. Jutro spodziewam się wizyty kuriera. Ma przyjechać kurier z firmy Selfa, ponieważ zdecydowałem się na panele od Selfy. Wydaje mi się, że to bardzo dobry wybór, tym bardziej, że jest to polski producent, polski dystrybutor. Wydaje mi się, że warto lokować swoje pieniądze na naszym rodzimym rynku, tak żeby wspomagać tą gospodarkę jednak u nas. Tym bardziej, że wiecie, jaka sytuacja jest. Dodatkowo, no firma chyba, jak dobrze pamiętam, istnieje dziewięćdziesiąt lat na rynku. W tym roku obchodzi dziewięćdziesięciolecie swojego istnienia. Osoby, z którymi rozmawiałem, szczególnie z panem Jackiem, pozdrawiam panie Jacku, naprawdę świetnie potrafi doradzić. Bardzo fajnie się z tym panem rozmawia. Nie ma najmniejszego problemu z kontaktem z tą firmą. I dlatego finalnie zdecydowałem się na panele. A jakie to panele?
Które, na które się zdecydowałem, to też Wam pokażę w najbliższym filmie. Na razie powoli zbieram się. Jest tego naprawdę sporo. Yy, Rzeczy, które musiałem yy, skompletować, jest tego naprawdę cała masa. Tutaj jak widzicie, może poznajecie, jest to ładowarka solarna, też w najbliższym czasie co nieco o niej opowiem. Dużo osób ją ma, więc, yy, więc jakoś specjalnie filmów o tym nagrywać nie będę, bo i tutaj i Kenny nagrywał o tym filmy, zapraszam, bardzo fajna recenzja i wiele innych osób, więc nie ma sensu tego duplikować, powielać. Idą jeszcze zabezpieczenia, części. Też przy okazji będę modernizował nie tylko samą fotowoltaikę, ale też będę remontował dach. Postanowiłem go troszeczkę odświeżyć, pomalować, więc naprawdę pracy się szykuje bardzo dużo. Jak tylko pogoda pozwoli, będę się powoli za to zabierał. A tutaj Wam może jeszcze pokażę ogniwa przeznaczone do testów na tej ładowareczce. Jest tego troszkę. Są to wszystko ogniwa z A jeden dwa trzy. Są to ogniwa wysokoprądowe, wysokowydajne, litowo, żelazowo-fosforanowe. Z takich ciekawostek powiem, że tutaj umiejscowiony jest odwrotnie plus, tak? Tak mamy standardowo w ogniwach litowo-jonowych biegun ujemny na obudowie, a plus jest tutaj. Tak właśnie w, tych, w tej wersji konkretnej tych ogniw. I to nie chodzi o chemię, że to akurat ta chemia litowo-żelazowo-fosforanowa ma tak, tylko te ogniwa tak mają, że jak widzicie minus jest z tej strony, minus jest właśnie tu, gdzie jest kapselek, a plus jest na całej obudowie ogniwa. Więc taka ciekawostka może dla Was. Te właśnie ogniwa są wszystkie przeznaczone do testu na tej ładowarce. Może Wam pokażę jeszcze, jak to się prezentuje z takiej perspektywy. Do zobaczenia w następnym materiale. Pozdrawiam Was wszystkich. Hej!